Halo, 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 słuchajcie, mówię po cichutku, bo moja rodzina już śpi, a ja jestem nocnym markiem. Powiecie, że zwariowałem, że o takiej porze to jakieś live'y, że tak jeszcze nie było, że mi odbiło. A cóż, neurotycy tak mają. Słuchajcie, ja jestem zwolennikiem mówienia tak. Jak pojawia się bardzo silna jakaś, jakieś przeczucie, odczucie, to należy się nim podzielić. Yy, mam nadzieję, że będzie słychać. Mówię bardzo cichutko, trudno, musicie podgłośnić na słuchawkach, posłuchać albo coś takiego, bo mm, no nie chcę pobudzić moich dziewczyn, ani mojego pieska, ani mojej córci, ani mojej drugiej połowy. Słuchajcie, naszło mnie jakieś takie dziwne, dziwne uczucie, kiedy pracowałem nad paroma rzeczami jeszcze. Siedziałem przy komputerze, tam coś robiłem. Potem, wiecie, przychodzi ten wieczór, to chwila takiego wyciszenia, samochody przestają jeździć, ludzie idą spać, więc nie częstują nieodpowiednimi falami mózgowymi, nie zaśmiecają, że tak powiem, ulicy i dzielnicy. Słuchajcie, przyszła mi taka myśl, że w tym najbliższym okresie zobaczyłem po prostu jakiś taki kondukt żałobny, ale taki naprawdę na dużą skalę. I mam takie jakieś dziwne odczucie, że będzie się to dotyczyło odejścia jakiegoś znanego naszego polskiego polityka. Ale to nie będzie Jarosław, to raczej nie, nie Jarosław, to nie, nie tędy droga. Nie umiem do końca jeszcze sprecyzować po prostu, kto to ma być. Um, mówimy o polity- polityku jakby uznawanym na świecie, uznawanym przez, czy szanowanym, uznawanym przez, um, przez świat nawet. Dlatego mam wrażenie, że to będzie jakiś taki, nie wiem, pogrzeb na dużą skalę, naprawdę na dużą skalę, coś, co wręcz przesłoni jakieś inne tematy, bo to nie tylko będzie pobieżny temat gdzieś u nas, ale to po prostu będzie na większą skalę. I cały czas się zastanawiam, kto mógłby to być. Nie wiem, nie lubię takich przepowiedni robić do końca, ale to uczucie po prostu nie dawało spokoju. Próbuję w tym momencie się tak logicznie zastanawiać, kto, kto mógłby to być. I mówimy to, ja bym powiedział, Kurczę, właśnie, nie umiem tego nazwać. Na dużą skalę. Na dużą skalę, także miałoby to nawet wręcz przyćmić tematy tego, co w tej chwili w powietrzu lata, wiadomo, w okolicach Izraela i tak dalej. Że coś takiego po prostu w najbliższym czasie nas czeka. Jakiś taki, yy, tak jak był pogrzeb królowej, prawda, no to wiadomo, to, to kurczę na cały świat poszło. Tak tutaj to też będzie coś, co ruszy, ruszy świat. Ruszy świat. Nawet, nawet takie myśli chodzą, tak jakby się jakaś epoka kończyła. No tak, ale z kolei jak się pomyśli o ludziach wartościowych, o ludziach na dużą skalę, zawsze jak odchodzą, to się mówi, że się kończy jakaś epoka. W każdym razie musiałem się tą, wiecie, tą wizją podzielić, bo nie dałoby mi to spokoju. A jakbym się nie podzielił, no to tym bardziej by mi to nie dało spokoju. Także wybaczcie, że w nocy, po raz pierwszy chyba robię w nocy transmisję, ale to w tym momencie odczujecie też moje odczucie i jakby znaczenie tego, co chcę wam przekazać. Także, no cóż, króciutka transmisja, zapowiedź czegoś szokującego, powiedziałbym, na dużą skalę. Mówimy o odejściu kogoś, upieram się jednak mimo wszystko, że mówimy o świecie polskiej polityki, ale to będzie bardzo szokujące. Będzie bardzo szokujące i dosłownie ja mam wrażenie, słuchajcie, jakby głowy państw oddawały hołd. Ale nie tak, jak to się robi taśmowo, że tam sobie ktoś jakiś tam odszedł. Także na pewno nie dotyczy to prezesa, bo ten to mi się po prostu, nie wiem, pod żadne, pod żadne odczucia nie poddaje. To jest zło samo w sobie, to jest, <laughs> on ma za sobą ciemne moce, więc trudno przypatrzeć się, co on tam za sobą ma i co go dotyczy. A tym bardziej, że on się obstawia tam też ludźmi, którzy z energiami pracują bardzo intensywnie. Dobra, słuchajcie, tyle na ten temat. Zostawiam to, puszczam. Mam nadzieję, że tak jak zawsze mówię, słuchajcie, przy niedobrych przepowiedniach, zawsze mówię, że mam taką nadzieję, że się nie spełnią. Jak się nie spełniają, to się cieszę, aczkolwiek trochę smutno, bo to wtedy trochę zaraz tam powiedzą, o, nie wszystko przewidział, nie wszystko się sprawdziło. No nie wszystko się sprawdza i to każdy inteligentny widz, który jest na moim kanale, wie, że jasnowidz, który mówi, że sto procent, sto procent wszystkiego, co mu, co przekazuje, się sprawdza, jest albo psychopatą, albo oszustem, a ja w tę kategorię pakować się nie będę. Także przekazuję wam po prostu swoje odczucia. Zresztą, jak wiecie, masę tych odczuć się niestety sprawdza. Cóż, tak jest, że często najmocniejsze, najsilniejsze, nie dające spokoju odczucia to są te akurat niepokojące. A z pozytywnych odczuć, z pozytywnych odczuć to ja mam taką małą, krótką wizję.
A mianowicie jakiegoś przełomu w zakresie, w zakresie medycyny. Ja uważam, że w ciągu najbliższych dwóch lat zostanie wynaleziony jakiś środek, lek, środek czy lek, czy metoda, czy, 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 czy procedura, która pozwoli na przedłużanie życia. I to przedłużanie zdrowego życia. Także yy, jedyne, co może, <laughs> właśnie obawy, co może bym się obawiał, to potem tego, że ten wynalazek zostanie stłamszony, przyduszony i zamknięty w szufladzie na jakiś czas, ale ten przełom myślę, że nastąpi na przestrzeni dwóch lat, że się dowiemy o możliwości przedłużenia o dwadzieścia lat, dwadzieścia trzydzieści lat naszego życia. No i jeszcze jeden dodatkowy, pozytywny aspekt, pozytywna wizja, to jest również to, że na przestrzeni dwóch lat zostanie ujawniony środek leczący raka i to też będzie radosną, szokującą informacją. Trzeba będzie tylko nadstawić uszu, żeby zapamiętać, gdzie ona jest, bo oczywiście nie jest to w interesie pewnych firm, korporacji i tak dalej. Natomiast lek takowy zostanie dopracowany, opracowany i okaże się relatywnie, relatywnie prosty i tani. Także to są takie pocieszające rzeczy, jeśli mówimy dla balansu, ok? Ale no w każdym razie to przeczucie nie, nie dawało mi spokoju, dlatego zrobiłem tego króciutkiego live'a teraz po nocach. I tak będę siedział jeszcze przy komputerze i tam coś pewnie robił, bo jeszcze umysł... Ja lubię, lubię późne pory, bo wtedy nikt nie przeszkadza, wiecie, cisza jest, spokój, samochody nie jeżdżą. No czasem jakieś tam pijaczki się tam gdzieś tam kręcą po ulicach, ale generalnie jakby energia się uspokaja, po prostu ludzie śpią, ludzie śpią, wtedy dużo rzeczy zostaje gdzieś, mm, jakby to powiedzieć, rozładowane. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia. E,